Big thing for me is I really like to push ourselves and find more gold each year, and we know this is our last season to mine this stuff.
Lubię wyzwania i lubię znajdować coraz więcej złota, a to ostatnia okazja na wydobycie tutaj. 9. tydzień prac, plan Parkera zaczyna się realizować.
We're stretched really thin right now.
Mamy za mało ludzi, ale to dobrzy fachowcy, co pomaga na Alasce.
It's a good thing we've got a good group of people this year because it's a lot going on, especially with Alaska firing up.
Za 3 tygodnie Parker otworzy na niej nową odkrywkę. A w Yukonie oba przesiewacze pracują ramię w ramię. Już dały ponad 1800 uncji złota.
We're more than halfway through the ground, nearly 4 million square feet.
Przesialiśmy połowę z 37 hektarów i wszystko zależy od tego, czy będą bezustannie pracowały.
Now, our whole season depends on keeping two plants running as long as possible.
Ekipa odsłoniła 20 z 37 hektarów działki. Teraz Mitch Blaszki ma otworzyć kolejną odkrywkę.
There's a whole bunch of little pieces of ground here and there that could probably make us a quick buck.
Tu pełno jest drobnych parceli, na których można szybko zarobić.
If we don't do it now, we'll never get to.
Jeśli nie teraz, to nigdy.
Parker's decided that he wants us to strip a new road, which we're calling the Panama Canal Cut.
Nową odkrywkę ochrzciliśmy kanałem panamskim.
Well, we've got to move the mud and get down to some pay gravels.
Usuwamy błoto, by dostać się do kamieni. 900 metrów od niedźwiedziej odkrywki Mitch musi otworzyć jeszcze 4-hektarową odkrywkę. Kłopot w tym, że znajduje się pod drogą łączącą obóz z odkrywkami. Dlatego w tym samym czasie trzeba zbudować nową drogę, by można było dojechać na miejsce.
I've got half the crew working on our new road.
Połowa ekipy pracuje na drodze.
Real important here to have good roads. We're constantly moving around.
Jest bardzo ważna, bo będzie w ciągłym użytku.
At the same time we're building the new road, we're also stripping this new cut in the Panama Canal.
Jednocześnie odsłaniam nową odkrywkę.
I get why Parker wants to mine this ground, but it's just insane.
Rozumiem, czemu Parker chce tu wydobywać, ale to duży projekt,
We need to get this done super quickly. It's a huge project.
który trzeba szybko zakończyć.
I think everyone's a little bit on edge at the moment.
Rozumiem, że wszyscy są nerwowi.
Parker seems to think that this chunk of ground here is going to be some easy pickings.
Parker sądzi, że to będzie łatwe złoto.
We'll find out when we get to the bottom.
Przekonamy się.
It's feeling pretty hard here. Put the ripper in and see what we got. Hopefully it's just packed.
Opuszczę rozdzierak i zobaczymy, jak wygląda ziemia.
Everybody driving on it.
Liczę, że jest ubita.
You know what that is?
Co to było?
Well, so much for it being thawed.
Tyle w temacie rozmrożenia.
It's big frozen chunks, lots of ice in it.
To grudy zlodowaciałego materiału.
All this rock is glued together pretty much.
Jest skawalony, wbrew oczekiwaniom Parkera.
Parker thought with there being cuts on both sides of this, that this section of the road would be all thawed out here, but you see all this water, you see all this ice here.
Widać wodę i lód. Gdyby ziemia była rozmarznięta, spłynęłaby na boki.
You know, if this was all thawed, all this would have just drained off down on both sides here.
Odcięliśmy drogę do przesiewaczy i mamy surowiec, ale zmrożony.
We've chopped off our access to the wash plants, and we got pay dirt, and it looks like it's all gonna be frozen.